Cześć. W tym poradniku pokażę Wam, jak szybko i łatwo zdobyć Riot Points. Wystarczy tylko kliknąć w link rejestracyjny podany poniżej. W polu nazwa użytkownika podajemy swój login. W moim przypadku będzie to darmowe Riot Points. W polu adres e-mail podajemy swój adres poczty elektronicznej. W moim przypadku będzie to darmowe riot points małpa gmail kropka com. W polu hasło podajemy interesujące nas hasło do naszego konta. Powtarzamy czynność w następnym polu. W polu Date of Birth podajemy naszą datę urodzenia w kolejności miesiąc ukośnik dzień ukośnik rok. W polu Region wybieramy interesujące nas miejsce serwera. Decyzja ta nie ma wpływu na Riot Points, które dostaniemy. Zaznaczamy pierwszą opcję, drugą możemy, choć nie musimy, zostawić. Do pustego okienka przepisujemy ciąg liter widoczny na obrazku obok. Jeżeli wszystko dobrze wypełniliśmy, klikamy duży czerwony przycisk Graj za darmo. By otrzymać Riot Points, należy na zarejestrowanym koncie wbić piąty poziom Twojej postaci, w przeciwnym wypadku punktów nie dostaniemy. Dziękuję za uwagę.